Kibice włoskiego klubu, który spadł do trzeciej ligi, niszczyli wszystko, co się da, płonęły samochody czy restauracje. Piłkarze Napoli wybrani najlepszymi w tym sezonie. Szymon Marciniak jednak poprowadzi finał Champions League, ale jest to skandal, który naprawdę ciężko opisać, a była minister sportu naszego kraju cieszyła się z tych wydarzeń. Kibice AS Romy napadli na lotnisku na sędziego Anthony'ego Taylora, rzucili nawet w niego krzesłem. Sergio Ramos oficjalnie po 2 latach opuszcza Paris Saint-Germain. 175 milionów za Rafaela Leao. Robert Lewandowski o powrocie Leo Messiego do FC Barcelony, a on ponoć dostał ofertę z Interu Miami i udzielił obszernego wywiadu. Siemano, ja jestem Mateusz i witam Was w dzisiejszym materiale. Już dzisiaj odbędzie się finał Pucharu Anglii pomiędzy Manchesterem City a Manchesterem United, a to sprawia, że jest to idealna okazja, aby skorzystać z bonusu od BETFAN. Bonus 200% polega na tym, że wpłacacie na przykład 150 zł, a możecie zagrać za 450. Pamiętajcie też o tym, aby przy rejestracji użyć kodu LANDRI600. Regulamin, a także szczegóły tej promocji macie na dole w opisie, a ja zapraszam do oglądania. Dawno nie mówiliśmy o Payecie, ale on dalej ma te swoje atomowe uderzenie. Takim nagraniem pochwalił się w swoich mediach społecznościowych. Napoli rozegrało naprawdę wspaniały sezon. Udało im się w tym sezonie wygrać Serię A z gigantyczną przewagą nad drugą drużyną w tabeli, a piłkarze tej drużyny zostali słusznie docenieni. Kvaratskhelia został wybrany zawodnikiem całego sezonu, a Victor Osimhen napastnikiem ligowych rozgrywek. Gruzin w tym sezonie zaliczył 10 asyst, a Osimhen pokonał bramkarza rywali 25 razy. Wielkie gratulacje. Szymon Marciniak to polski arbiter, który będzie miał zaszczyt poprowadzić finał Champions League pomiędzy Manchesterem City a Interem. Jednak jego nominacja została zakwestionowana przez stowarzyszenie o nazwie Nigdy Więcej, które oskarżyło go o wspieranie skrajnie prawicowej partii Konfederacja. Ale co się tak naprawdę stało i jak zakończyła się ta cała afera? Wszystko zaczęło się od tego, że Szymon Marciniak wziął udział w konferencji biznesowej o nazwie Everest, za organizacją której stoi m.in. współprzewodniczący Konfederacji Sławomir Mentzen. Sędzia wygłosił tam prelekcję o swojej drodze do sukcesu i o tym, jak radzić sobie z presją i krytyką. Nie poruszył żadnych tematów politycznych ani nie wyraził poparcia dla poglądów Mentzena czy też jego partii. Jednak Stowarzyszenie Nigdy Więcej, które zajmuje się walką z rasizmem, ksenofobią czy też innymi formami nietolerancji, uznało, że sam fakt obecności pana Marciniaka na konferencji Mentzena jest nie do zaakceptowania. Wysłało więc oficjalną skargę do UEFA, zarzucając sędziemu sprzeniewierzenie się podstawowym wartościom fair play, takim jak równość i szacunek. Podkreślono, że Konfederacja jest partią skrajnie prawicową, która ma promować nienawiść do mniejszości etnicznych, migrantów, osób LGBT i praw kobiet. UEFA nie pozostała obojętna na te zarzuty i zażądała pilnych wyjaśnień od pana Marciniaka. Istniała obawa, że Europejska Federacja pozbawi go finału Champions League i zagrozi jego dalszej karierze w Europie.
Marciniak stanął na wysokości zadania i bardzo precyzyjnie wyjaśnił swoją sytuację. Przesłał do UEFA grafiki ze strony Everestu, z których wynikało, że konferencja była biznesowa, a nie polityczna. Przekazał też zapis swojej prelekcji, która nie zawierała żadnych treści sprzecznych z wartościami UEFA. Zdystansował się do poglądów Konfederacji i Mentzena w oficjalnym oświadczeniu. UEFA przyjęła te wyjaśnienia i uznała, że nie ma podstaw, aby Marciniakowi odebrać prawo do sędziowania finału. W oficjalnym komunikacie podkreśliła zaufanie do polskiego arbitra i życzyła mu powodzenia w najważniejszym meczu tego sezonu. Marciniak nie zamierza jednak zostawić sprawy bez echa. Według nieoficjalnych informacji ma zamiar pozwać Stowarzyszenie Nigdy Więcej za pomówienia i szkodzenie jego reputacji. Uważa bowiem, że został niesprawiedliwie oskarżony i narażony na nagonkę medialną. Tak więc Szymon Marciniak może być spokojny o finał i skupić się na swojej pracy, a my możemy być dumni z tego, że w naszym kraju mamy takiego profesjonalistę. Komizmem jednak w całej sytuacji jest to, że Szymon Marciniak w ogóle musiał się tłumaczyć, z kim się spotyka, a to, że UEFA żądała wyjaśnień i tą sprawą się zajęła, jest oburzające. Jakie moralne prawo ma UEFA, aby kogokolwiek pouczać i żądać wyjaśnień? W końcu to prezydent UEFA kilka miesięcy po rozpoczęciu wojny na Ukrainie zaczął mówić o zniesieniu sankcji wobec rosyjskich klubów. To Aleksander Ceferin nie widział problemu w tym, że mundial odbywa się w Katarze, w kraju totalitarnym, w którym przy budowie stadionów zginęło tysiące robotników. Mało tego, nawet była minister sportu naszego kraju Joanna Mucha na antenie Polsat News powiedziała takie słowa. Bardzo się cieszę z tego, że taka sytuacja ma miejsce. Przyzwoity człowiek z Konfederacją nie siada do stołu, nie rozmawia, nie pokazuje się w ich środowisku. A po kilku godzinach od tej sytuacji pani posłanka z Lublina otworzyła umysł na rozum i przypuszczam, że po fali hejtu, jaka na nią spadła, jednak zmieniła swoje poglądy i uznała, że Szymon Marciniak jest okej. Napisała następujące słowa i uważajcie, bo jest naprawdę grubo. Sędzia Szymon Marciniak, nasza duma, jest najlepszym sędzią piłkarskim na świecie, dlatego cieszę się, że jest decyzja UEFA, że poprowadzi on mecz finałowy. Naprawdę niebywałe, coś niespotykanego. Arbiter Anthony Taylor po finale Ligi Europy na pewno nie zaskarbił sobie sympatii kibiców AS Romy. Jeżeli nie wiecie dlaczego, to są to te dwie sytuacje, przy których arbiter uznał, że rzut karny AS Romie się nie należy. A zdaniem moim, wielu z was, jak i sportowych dziennikarzy, podyktowanie w tych sytuacjach jedenastki było oczywiste. Jose Mourinho po meczu aż czekał na arbitra, aby prosto w twarz mu powiedzieć, co sądzi o jego pracy i zrobił to w bardzo dobitny oraz wulgarny sposób. W jego słowach obrywało się również UEFA, a po zamieszaniu z Szymonem Marciniakiem to cieszy jeszcze bardziej. W każdym razie, gdy Anthony Taylor po meczu powracał do domu, to na lotnisku w Budapeszcie dopadli go kibice AS Romy. No i doszło do naprawdę niebezpiecznej sytuacji, ponieważ musiał być ochraniany i to nawet przez policję. Jeżeli dobrze wnioskuję z tego nagrania, to z nim była albo jego żona, albo też partnerka, która omal nie dostała krzesłem. Takich zachowań nie wolno pochwalać, no i oczywiście tego nie robimy, ale za tak dramatyczne sędziowanie w tak ważnym meczu należy wyciągnąć konsekwencje. I Europejska Federacja Piłkarska Anthony'ego Taylora oraz sędziów na VAR-ze W mojej opinii powinna jakoś ukarać, bo to, co zrobili AS Romie, jest po prostu niedopuszczalne. Sergio Ramos, czyli legendarny hiszpański obrońca, po 2 latach gry dla Paris Saint-Germain zdecydował się na opuszczenie Ligę. Piłkarz ogłosił swoją decyzję na Twitterze, dziękując kibicom i klubowi za wsparcie. Ramos podpisał kontrakt z Paris Saint-Germain w lipcu 2021 roku, po tym jak opuścił Real Madryt, gdzie spędził 16 lat. W barwach paryskiego klubu rozegrał 57 meczów i zdobył 5 goli. Nie wiadomo jeszcze, gdzie Sergio Ramos będzie kontynuował swoją karierę. Media mówią o powrocie do Hiszpanii albo także o transferze do innego europejskiego klubu. Oczywiście zapraszamy do Polski, tutaj na pewno byłby traktowany jak król. W każdym razie już tak na poważnie to Fabrizio Romano podaje, że saudyjskie kluby już od kilku tygodni kontaktowały się z Ramosem i kto wie, być może w tym okienku transferowym Arabia Saudyjska przeprowadzi prawdziwą ofensywę i sprowadzi największe gwiazdy europejskiej piłki nożnej na własne stadiony. Zobaczymy. Włoski dziennikarz podaje, że w kolejnym tygodniu dojdzie do rozmów pomiędzy Arsenalem a Martinem Odegaardem, oczywiście w sprawie nowej umowy. W tym momencie nie ma jednak pośpiechu, ponieważ piłkarz chce nowego kontraktu, a klub także chce go mieć w swoich szeregach. Mario Goetze podpisał nową umowę z Eintrachtem Frankfurt. Niemiecki zawodnik, który w 2014 roku dał Niemcom Mistrzostwo Świata, zostanie w obecnej drużynie aż do 2026 roku. Umowę z AC Milanem przedłużył również Rafael Leao aż do 2028 roku, a klauzula odstępnego zapisana w jego umowie to 175 milionów euro. Real Madryt jest zainteresowany Kai Havertzem, który ten sezon miał naprawdę nieudany. Niemiecki piłkarz jest doceniany przez Carlo Ancelottiego, jak i prezydenta klubu Florentino Pereza. Władze The Blues nie przewidują opcji wypożyczenia, a jedynie transfer definitywny. Tak więc królewskich czeka niemały wydatek, ponieważ umowa Niemca z Chelsea obowiązuje do 30 czerwca 2025 roku. Robert Lewandowski wypowiedział się o potencjalnym powrocie Leo Messiego do FC Barcelony. Messi? Musimy poczekać, aby zobaczyć, czy Messi może przyjść. Mam nadzieję, że przyjdzie. Może za kilka dni będziemy mieli więcej bardziej konkretnych informacji. Dla nas jego powrót to byłoby coś niesamowitego i bardzo chcielibyśmy, żeby wrócił. Argentyńskie media podają, że Inter Miami złożył już oficjalną ofertę Leo Messiemu, co może być bardzo istotne w związku z jego ponowną grą dla Dumy Katalonii, ale więcej na ten temat mówiłem w poprzednich filmach. Co więcej, to już niedługo ma pojawić się obszerny wywiad właśnie z Leo Messim, no i kto wie, być może z niego dowiemy się wielu interesujących rzeczy. Włoska Brescia zagrała w barażach o utrzymanie w Serie B. Co prawda pierwszy pojedynek przegrali 1-0, jednak w meczu rewanżowym do 90. minuty mieli dogrywkę, ponieważ udało im się wyrównać. Piłkarze klubu Cosenza trafili jednak w doliczonym czasie gry, co sprawiło, że Brescia spadła do trzeciej ligi. Na trybunach w tym momencie rozpoczęły się wielkie zamieszki. Kibice wpadli na murawę, na boisko poleciały race, a arbiter przegrał niezakończone spotkanie, choć pozostało zaledwie kilkanaście sekund gry.
Poza stadionem niszczono restauracje, podpalano samochody, praktycznie niszczono wszystko, co było na drodze kiboli. Kilku ochroniarzy oraz policjantów również zostało rannych. Wydaje mi się, że po tych wydarzeniach spadek do trzeciej ligi nie będzie największym zmartwieniem władz tego klubu. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Oczywiście o godzinie 16 finał Pucharu Anglii. Manchester City zagra z Manchesterem United. We Francji ostatnia ligowa kolejka, a tam m.in. Nicea zmierzy się z Olympique Lyonem. We Włoszech spotkanie Torino z Interem, Cremonese z Salernitaną czy Empoli z Lazio. W polskiej pierwszej lidze Górnik Łęczna zagra z Wisłą Kraków. Arka Gdynia powalczy o baraże w meczu z Termalicą. Ważne spotkanie dla układu całej tabeli to również pojedynek Stali Rzeszów ze Skrą Częstochowa, a Ruch Chorzów postara się utrzymać pozycję wicelidera w pojedynku z GKS Tychy. Na dziś to koniec, dziękuję Wam za oglądanie do samego końca. Zachęcam do skorzystania z bonusu od BETFAN i pamiętajcie o kodzie LANDRI600. Życzę Wam udanego dnia, miłego weekendu, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!